I don't know if you
Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że skończył się papier toaletowy.
you're out of toilet paper.
Did you say toilet paper?
Papier toaletowy?
Oh, they use handfuls of rotted paper back in the
W XX wieku używano do tego rolek papieru.
I'm happy that you're happy. The place where you're supposed to have the toilet paper, you got this little shelf with three seashells on it.
Fajnie, że humor was nie opuszcza, ale tam, gdzie powinien być papier, znalazłem 3 muszelki.
He doesn't know how to use the 3 seashells.
Nie wie, jak używać muszelek.
I can see how
Ma nie lada kłopot.
Believe it. Is that you, Spartan?
To ty, Spartan?
No. Zach?
Zak?
Zach Lamb?
Zak Lem?
What happened to you?
Co ci się stało?
I got older.
Postarzałem się.
My God.
Wielkie nieba.
I remember when you were a snot-nosed rookie pilot.
Pamiętam cię jako smarkatego pilota.
They finally grounded.
W końcu mnie uziemili.
Shit. You're a damn good fly.
Kurde, byłeś dobry.
You are fined 2 credits for a violation of the verbal morality.
Zaraz wracam.
I'll be right back.
they seem to be friends.
Są przyjaciółmi, a Spartan wyraża się o nim w obelżywy sposób.
Yet Spartan
If you had read my study, you would know that this is how insecure heterosexual males
Właśnie w ten sposób rodziły się kiedyś niebezpieczne związki pomiędzy mężczyznami.
I knew that.
Thanks a lot, you shit.
Wielkie dzięki, ty obleśny, zapyziały, przygłupiasty, debilny kmiocie.
You are
Pain in the ass.
Nie trzeba mi muszelek.
5 credits for repeated violations of the verbal morality statute.
So much for the seashells. See you in a few minutes.
Zaraz wracam.
Waiting for command. Voice check, Lenina Huxley.
Unfortunately, Simon Phoenix is not coded.
Niestety Simon Phoenix nie ma kodu.
While you were sleeping, everyone in the city was installed codes.
Kiedy spałeś, wszystkim mieszkańcom przydzielono kod.
It was a brilliant idea by Dr.
Doktor